Dzień dobry. Ale mam naturalny budzik. Troszeczkę mam tu chłodno rano jeszcze, bo słońce nie świeci. Ale tam już się słońce pojawiło. Ja wczoraj się przejęzyczyłem i powiedziałem, że będę spał na plaży. Jednak wyszło na to, że się nie przejęzyczyłem. Ale tu wczoraj pochodziłem, zdjęcia gwiazd robiłem. Wszędzie moje ślady. No, słoneczko już wyszło zza skały i już się zrobiło gorąco. Co my tu dzisiaj mamy? Płatki owsiane z miodem i daktylami. Miód, dżem, mleko, herbatka. Do herbatki mam dzisiaj ciasteczko i czekoladkę. Tą czekoladkę, znaczy tam więcej nawet mam takich wożę ze sobą, ale mogę je tylko zjeść rano, jak jest chłodno. Potem to mi to wszystko pływa. Teraz w całości to będę mógł jakoś zjeść. No i tu jeszcze chleb jest do tego. U mnie rano było około 10 stopni. Teraz w słońcu już się pewnie zrobiło z 20 od razu. Troszkę mi dzisiaj zajęło składanie obozu. Jeszcze zdjęcia robiłem. Muszę troszeczkę zoptymalizować te poranki, bo już jest wpół do dwunastej. A jeszcze się muszę wydostać z tego tutaj wąwozu. Ach, nie mój rozmiar. <laughs> Dzisiejszy krajobraz mi przypomina troszeczkę Teneryfę. Z tej strony. No ale z tej już nie. To już jest Maroko. Dojechałem do jakiegoś miasteczka. Będę szukał tutaj chleba i wody. Kupiłem chleb, kupiłem wodę i już dzisiaj nie muszę nigdzie stawać. 5 litrów. Z tu jakiegoś mam małego przyjaciela. Tam fajnie, bo jest na tym murku, żeby nie siadać, jest drut kolczasty.
Taẓult ɛali zerma srakini, taẓult. Ya. Taẓult taskiyin zerma srakini.
O, przepraszam, pomyliłem się. 48. Coś moja mapa. Ona tak czasami dziwnie prowadzi, jakieś wyciąga gdzieś tam jakieś boczne drogi. Więc dlatego pisałem około 60, ale dobrze, że 48. Może pojadę dzisiaj faktycznie to 60 km. Gdzieś dalej za Tata będę szukał jakiejś miejscówki do spania. Jadę zgodnie z planem, tym, który miałem pierwotnie wyznaczony na każdy dzień. Więc dojadę idealnie do Agadiru i spędzę 4 dni nad Oceanem Atlantyckim. Nad Ocean Atlantycki przyjadę w miejscowości Sidi Ifni. A tutaj w tle Atlas i drzewka. Przerwa na jedzenie. Mam przejechane 35 km. Do końca pewnie koło 40 jest. Nadal nie wiem, ile to jest dokładnie według tej mapy, bo ona świruje. Krajobraz się nie zmienia. Cały czas takie góry po lewej, po prawej. I cierniste jakieś takie drzewa. Okej, kto zgadnie, co tam jest napisane? Król, Bóg, ojczyzna. Prezes, układy, korupcja. Czy Arka Gdynia, pany? Za dobrze dzisiaj szło. Zaczęły się podjazdy i wiatr w twarz. Trudno. Zgadnijcie, w którą stronę jadę. Kuźwa, znowu wieje tak, że nie można w ogóle prawie jechać. Widok ładny, tylko dlaczego wieje i dlaczego jest pod górkę? O, to 15 km tak mi dało w kość, że jeszcze jest jakieś 18 do końca, ale już na rezerwie jadę, bo przez ten wiatr. O, nie wiedziałem, że ta droga też prowadzi do Agadiru. Fakt, że z Tata ja mam taki odcinek, to jest jakby ucieczkowy. Jakbym miał nie zdążyć na samolot, to właśnie w Tata odbijam na Agadir. No i chyba to jest to. O, już widać maszty. To znaczy, że już wyżej nie będzie. O, ale to trzeba mieć pecha, żebym wyjeżdżając z Agadiru miałem centralnie wiatr w twarz. Dojechałem do końca mojej pętli, zawróciłem, no i wiatr też zawrócił. Przecież ja całe Maroko jadę pod wiatr. Dzisiaj znowu wieje jak... Z górki jadę 13 na godzinę, 2% nachylenia, a ja muszę pedałować, bo stanę. Och.
Pod mostem jeszcze nigdy nie spałem, ale jak to jest cichutko. No nie ma innej opcji, żeby tutaj coś wymyślić. Jest 10 km, no 9 km do miasta mam, a ja nocleg mam jeszcze tam parę kilometrów za miastem, jeśli bym chciał w hotelu. A jakbym się chciał gdzieś tu rozbić, to po pierwsze wiatr, a po drugie jest pusto. Płasko i wywieje mnie, więc chyba śpię pod mostem. <laughs> Kiedyś trzeba. Już się chmury od tego wiatru rozciągnęły. Ale super zachód słońca.